Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam Was do wypróbowania przepisu na makaron z truskawkami, ale nie na słodko, a na wytrawnie. Zachęcam też do odwiedzin pozytywna kuchnia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej przepisów z pomysłami na truskawki.
Truskawki myję, osuszam i usuwam im zielone szypułki. Następnie miksuję w blenderze. Na patelni rozgrzewam masło i delikatnie podsmażam drobno pokrojoną papryczkę chili. Dodaję zmiksowane truskawki, doprowadzam do wrzenia i na niewielkim ogniu gotuję przez kilka minut. Dodaję śmietankę kremówkę i dokładnie mieszam. Doprawiam solą, pieprzem i jedną łyżeczką gorzkiego kakao. Dodaję też jedną łyżkę gęstego octu balsamicznego lub sosu balsamico i ucieram parmezan. Mieszam dokładnie całość i zostawiam jeszcze na kilka minut na niewielkim ogniu. Makaron gotuję w osolonym wrzątku al dente, czyli lekko twardy. Potem odcedzam, przekładam masłem i polewam truskawkowym sosem. Ozdabiam świeżą miętą, plasterkami świeżych truskawek i jeszcze odrobiną octu balsamicznego. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywna kuchnia kropka p l.